Cześć moi drodzy, z tej strony ja, Kukiś Gacha Life. Dzisiaj będę do Was przychodzić z filmem, w którym będę Wam pokazywać takie duże jajka. Poczekajcie. Dwa. Jedno to jest Safiras. I drugie. Mamy dwa takie same. I mamy wodę. A, i dzisiaj nagrywam z Gacha Lawa. Lawa Gacha.
Cześć!
Cześć. No.
A ja bym chciała się dowiedzieć, co będziemy dzisiaj robić, co będziemy.
Więc tak, będziemy odpakowywać duże jaja.
Bo widzę dwa duże jajka. Oj.
Dziwnie to zabrzmiało.
<laughs>
Wiem, nie pytajcie się. Będziemy odpakowywać duże jajka. I będziemy je zamaczać w wodzie!
A mogę też tam wejść?
No jasne. Okej, wyłaź stąd, to jest dla jajek.
A! Dobra, jestem cały mokry. Ciao. O, tak będzie dobrze. No, jajka!
Jajka dwa ze Safiras. Mam nadzieję, że właśnie...
I woda.
Ojeju. Że uda nam się trafić dwie, właśnie jakby to powiedzieć, no takie ultra rzadkie. Okej.
Tutaj przecina. Wiecie, może wam się wydać, że źle powiedziała ogólnie moją nazwę Kuki Gacha Life, ale ja będę zmieniać nazwę na właśnie Gacha Lawa, więc dobrze powiedziałam.
O ludzie. Okej. To niech moja kamerzystka, znaczy, no, lawa, gacha,
Co ty robisz?
przykrejamy. Okej, tu mamy oczywiście jajko. To może teraz właśnie to jest takie różowe.
Ale fajne. Dobra, wyjmuję.
Wyjmiemy... Nie, zostaw jajko.
Ale nie. No.
I tu jest instrukcja, to nam nie jest potrzebna. O, i tu są kolekcjoner... Tu są wszystkie. To są właśnie te takie dwa ultra rzadkie. To są dwa ultra rzadkie, a reszta no...
Takie normalne, fajne smoczki.
No, bardzo chciałabym trafić właśnie fioletowego i różowego.
Więc tu mamy.
Oraz mi się bardzo podoba właśnie ten i ten.
No.
I różowy. A tobie jak się podoba?
Mi się bardzo podobają te dwa i ten fioletowy.
Okej, to teraz zanurzamy w wodzie. Mam nadzieję, że dużego tsunami nie będzie. O Jezu, będzie duże tsunami.
<laughs> O Jezu, będzie duże tsunami.
Poczekajcie, to idę wylać.
Się... Dobra.
O nie! To bąbelkuje!
Słuchajcie, to już bąbelkuje, więc już nie mamy. Musimy to włożyć. Musimy.
Kurczę.
Dobra, słuchajcie, ja polecę teraz szybko po naczynie. Dobra, słuchajcie, awaria już.
Się skończyła i...
Tak, wymieniliśmy ten oto malutki kubeczek na taką wielką michę. O, pokaż, co się dzieje z jajkiem.
No okej, to właśnie tak bąbelkuje.
Jak bąbelkuje. A!
Co? O, słysz?
Słuchajcie, o, już tu się coś dzieje.
To już, tak?
Się to bąbelkuje, to jest ekstra, takie fajne w dotyczku.
No to już... Ciekawe, jaki smok się nam trafi.
Dotyku. No, ciekawe. A może ten fioletowy, skoro go tak chcemy.
No i różowy. Nie wiem, ja bym teraz go tak rozkroiła, ale się boję.
To jest drugie. Może lepiej nie.
No to nagramy, jak się właśnie wykluje.
Słuchajcie, wrócimy do was, jak się wykluje, bo no to będzie trochę długo trwać. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Więc pa! Okej, słuchajcie.
Okej, tutaj jest coś takiego zielonego. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest tu coś zielonego. Wyostrz.
Słuchajcie, muszę wyostrzyć, a to nie za...
A to jest takie trochę...
Tylko że ty trzęsiesz.
No tutaj...
Nie widzicie, no.
No.
Sorki, ale no niestety nie uda się, bo trzęsie mi się kamera.
Tutaj może... Bo tu jest taka dziurka. Dobra. To...
Słuchajcie, my zaraz chyba wrzucimy drugie, chociaż no jeszcze się zastanawiamy. Wrócimy do was, jak będą smoki.
O, tutaj może widać zielone, więc...
O, tak, widać. Tu jest właśnie zielone. Dobra, więc słuchajcie, wrócimy, jak będzie ten smok. No i zobaczymy, czy wrzucimy to drugie jajko od razu teraz, czy poczekamy.
Mhm. Ej, widzowie, słuchajcie.
Dobra.
Możliwe, że to będzie albo ten, albo ten, lub ten i ten.
Albo któryś z tych.
Bo to jest zielone, więc albo ten, albo ten, więc na pewno coś z tych zielonych musi wyjść.
Mhm. Dobra, więc słuchajcie, wrócimy do was, jak no się wykluje, więc zobaczymy.
To jest... No, jajko się wykluje.
Zobaczymy się, jak się wykluje jajeczko.
No.
Słuchajcie, <laughs> patrzcie, będzie...
Właśnie ja to rozrywałam i
Słuchajcie, światło nam trochę nie pomaga. Patrzcie, to jest ten smok. I to jest ten. I to jest Joxen, tak to piszę. Wy nie widzicie.
właśnie jeszcze tu trochę zostało tego, bo ja to rozrywałam, ale jest przepiękny.
Tak. Pokaż, daj, pokaż do kamery. Patrzcie.
Ma skrzydełka brokatowe.
Fioletowe skrzydełka brokatowe. Jest super.
Super on jest.
Dobra, więc teraz będziemy wrzucać drugie.
Drugie jajo.
To jest moje.
Tak, to jest akurat...
Ale robimy to na kanał Kukiś. I ja bym bardzo chciała tego fioletowego, albo tego niebieskiego, no albo fioletowego unikata oczywiście.
A. Patrzcie, teraz satysfakcja.
Tu są jeszcze te kawałki. Tu są jeszcze te kawałeczki. One się zaraz roztopią.
A, to nieważne.
Słuchajcie, patrzcie, jakie to jest kawaii i jakie to jest słodkie.
Kroimy jajko.
Słuchajcie,
Okej, pokrojone zostało i wrzucamy.
tak wygląda fioletowe oczka ma. Słuchajcie, wrzucę moje. Patrzcie, co tu się dzieje.
No i to jest takie ładne. Dobra, to nagramy.
Patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, wrócimy, jak no moje jajko też się roztopi.
To się już, no, wykluje.
Dobra, pa!